Zbliża się koniec roku liturgicznego i na czytania mszalne mówią wiele o końcu świata, o tym przyjściu ostatecznym Chrystusa. Kiedy się tak zastanawiam nad tym końcem świata, to za mojego świadomego życia już chyba było z pięć końców świata, a może nawet więcej. Ostatni taki mocno zapowiadany koniec świata, który miał być, o ile dobrze pamiętam, w dwa tysiące dwunastym roku na Boże Narodzenie. Pamiętacie? Wielu, wielu mówiło, że będzie, już nie pamiętam, dwudziestego trzeciego to był chyba koniec kalendarza Majów. Jakoś tak się kończył kalendarz Majów i wszyscy mówili, że właśnie będzie koniec świata. Później poprzednie końce świata, było kilka też końców świata zapowiadanych przez świadków Jehowy. No ale też mamy w historii Kościoła wiele końców świata, które się nie sprawdziły, a były zapowiadane nawet niektóre przez świętych, a nawet papieżowi się zdarzało też zapowiedzieć dawno temu koniec świata, który się nie sprawdził. A tutaj czytamy dzisiaj w Ewangelii te słowa Pana Jezusa, który wyraźnie mówi, że nikt nie wie, kiedy to będzie. Nawet aniołowie w niebie, ani Syn nie wie, kiedy będzie ten koniec świata, tylko Ojciec, który jest w niebie. Ale mimo iż tego nikt nie wie, to Pan Jezus wyraźnie nakazuje nam rozpoznawać zbliżający się koniec świata. Wydawać by się mogło, że to jest jakaś sprzeczność, bo skoro nikt nie wie, to jak go rozpoznawać? Ale kiedy będziemy rozpoznawać zbliżający się koniec świata, to jako ludzie wierzący będziemy się mobilizować do tego, aby być na koniec świata przygotowany. Po prostu zawsze musimy być przygotowani na koniec świata. Można by powiedzieć, że w tej chwili ze względu na te narastające trudności i zdrowotne, i gospodarcze, i to na przestrzeni całej, no, całej kuli ziemskiej, ale przede wszystkim Europy i Ameryki Północnej, to dla wielu są to wyraźne, czytelne znaki końca świata. Ale kiedy będziemy patrzeć na koniec świata w postaci właśnie takich, jak to tutaj jest powiedziane przed chwilą, jakichś wielkich nawałnic, wojen, głodu, zarazy, i tym podobnych zjawisk, to generalnie te znaki są po to, żeby się bali grzesznicy. Tak myślę, że to trzeba w ten sposób potraktować. Kara za grzechy to wtedy jest to jakaś mobilizacja do nawrócenia. Natomiast właściwe rozwiązanie, jak, jak przejść przez wszystkie czasy trudności, to właśnie mm, dzisiaj mówi drugie czytanie listu do Hebrajczyków. Dla nas, wierzących, to nie koniec świata jest wydarzeniem, którym się mamy fascynować. Nie wojny, zarazy, upadki gospodarcze i to, że głód panuje, czy, czy jeszcze coś innego. Ale najbardziej wstrząsającym i poruszającym wydarzeniem jest ofiara, którą złożył za nas Jezus Chrystus na Golgocie. I każdy wierzący to potwierdza, że kiedy wchodzimy w mękę Chrystusa i doświadczamy, w jaki sposób On odkupił nas z grzechów, to te wszystkie wydarzenia zewnętrzne nie mają już takiego znaczenia, ponieważ Pan wziął na siebie nasze grzechy i dał nam w zamian życie wieczne. Oczywiście, jeżeli ktoś nie trwa w wierze, ulega rozproszeniu i rozgląda się za bardzo po przemijającej doczesności, to będzie doświadczał tych wstrząsów emocjonalnych i będzie lęku doświadczał i strachu, ale w Panu jest rzeczywiście zbawienie. I kiedy serce człowieka przylgnie do Chrystusa, zwłaszcza kiedy jest napełnione obecnością Pańską, bo przyjmujemy Komunię Świętą, przyjmujemy zbawczy chleb, w którym Chrystus jest obecny, to wówczas On strzeże naszego pokoju, uzdalnia nas do przebaczenia naszym winowajcom i do spojrzenia z nadzieją w przyszłość. A jako chrześcijanie, jako katolicy, nawet w sytuacjach dramatycznych kataklizmów, nasza odpowiedź jest jedna. Bóg nas umiłował i dlatego my miłujemy się wzajemnie i pomagamy sobie, i pocieszamy się, i umacniamy. I takie świadectwo dajemy Chrystusowi zmartwychwstałemu. Pokój serca, którego udziela nam Pan, hojnie rozdzielamy tym, którzy ten pokój tracą. Po to właśnie przychodzimy na mszę świętą, aby napełnić się Bogiem i abyśmy mogli dawać świadectwo Jego obecności w naszym życiu na zewnątrz. Amen.